Sobota, pierwszy tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z pierwszej księgi Samuela opowiada o tym, jak wybrano pierwszego króla w Izraelu, Saula. Ale zaczyna opowieść dosyć typowo dla Biblii, pokazując, skąd ten Saul się wziął, z jakiej rodziny. Otóż opowiada najpierw o jego ojcu Kiszu, który był z rodu Beniamina i był synem Abiela, synem Serora, synem Bekorata, synem Afijacha, syna Beniamina. A więc jeśli Saul miał zostać królem, jego ojciec miał na imię Kisz, a jego dziadek miał na imię Abiel, to Seror to był jego pradziadek, Bekorat to był jego prapradziadek, Afijach praprapradziadek, a Beniamin prapraprapradziadek. To jest, można powiedzieć, dosyć typowe dla Biblii, ale takie niesamowite, że pamiętają o tym, chcą uczyć się, chcą poznać, kto jest moim przodkiem. Mamy przecież w genealogii Jezusa całą linię od Dawida do Jezusa. Natomiast ciekawe jest to, że my w dzisiejszych czasach bardzo mało wiemy o naszych przodkach. W sensie, nie wiem jak wy, ale ja na przykład nie znam swoich pradziadków. Kiedyś o nich opowiadała mama, pradziadki, prababcie, ale gdzieś to zostało po prostu w głowie. Owszem, mógłbym się tłumaczyć, że skoro mój dziadek się rodził w 1880 roku, no to już było tak dawno temu, że trudno pradziadka pamiętać. Jego nie pamięta, ale w sensie imion. W sensie imion. Jeżeli my wiemy, kim jest Kaleb syn Jefunnego, czy Jozue syn Nuna, czy mówimy, że Saul był synem Kisza, znamy wiele imion, to czy nie warto by się nauczyć imion swoich pradziadków, prapradziadków, praprapradziadków, prapraprababci? Pomyślmy dzisiaj, czy nie warto spojrzeć na swoją historię, dopytać się, poznać te imiona, poznać przynajmniej te imiona. Przecież tak naprawdę, jeżeli mamy bliską więź z dziadkiem czy z babcią, to dla takiej babci czy dziadka to był właśnie jej babcia czy jej dziadek, więc tak naprawdę to są osoby bardzo bliskie dla osób nam bliskich, a znamy wiele imion na świecie, znamy wiele nazw geograficznych czy innych, więc warto byłoby też zapoznać się z tym, kto jest naszym przodkiem, dzięki komu w jakimś sensie też jesteśmy na tym świecie. Psalm 21 opowiada o tym, jak król się weseli z potęgi Pana, z pomocy Pana, ale tak naprawdę cieszy się z tej pomocy, dlatego że Pan Bóg mu błogosławił, spełnił pragnienia jego serca, nie odmówił błaganiom warg jego, pomyślne błogosławieństwo zesłał, szczerozłotą koronę włożył na głowę. Jak się słucha tego psalmu, to sobie można powiedzieć, Pan Bóg musi bardzo kochać króla. Pan Bóg tak błogosławi królowi, że to jest niewiarygodne, jak ważną osobą dla Pana Boga jest król. Ale przecież wiemy z wczoraj, że Pan Bóg nie chciał, żeby mieli króla. Nie chciał, bo to było traktowane trochę jak odrzucenie Boga jako króla. Ale godzi się ostatecznie na to, co chce lud i teraz co pokazuje w tym psalmie, że jak już zgodzę się na to, to ci pomagam z całego serca. Nie mówię tak, a ja nie chciałem, w takim razie rób sobie sam.
My możemy nie aprobować decyzji naszych bliskich, możemy nie aprobować decyzji naszych dzieci, natomiast ważne jest to, że jeśli one wybiorą taką czy inną decyzję, żebyśmy byli z nimi na ich drodze najbardziej jak potrafimy, w najbardziej Boży, dobry sposób jak potrafimy. To nie znaczy, że my aprobujemy nieraz zło, to nie znaczy, że godzimy się na złe uczynki, ale to znaczy, że my kochamy pomimo wszystko. Że my możemy kochać i mamy prawo kochać drugiego człowieka bez względu na jego wybory i bez względu na jego zachowanie. To świetnie widać w Ewangelii Marka, kiedy Marek opowiada o powołaniu Lewiego. Otóż Lewi, który siedzi za komorą celną, syn Alfeusza, no, należy do grupy celników i potem Jezus idzie do niego, piją, jedzą. No i znowu jest problem, bo faryzeusze, widząc, że jest grzesznikami, celnikami, no mają o to żal. Ale właśnie to jest piękne, że Jezus idzie do tych celników, idzie do grzeszników, nie żeby im pokazać, że grzech to jest okej, nie żeby pokazać, że bycie celnikiem to jest okej. Chcę po prostu im powiedzieć, ja was kocham w tym, kim jesteście, w tym, czym jesteście. To nie znaczy, że ja aprobuję twój grzech, ale tak jak lekarz stoję między chorobą, mając nadzieję, że od tej mojej obecności może ta choroba się trochę poprawi. Kochajmy, bądźmy blisko ludzi, którzy są grzeszni, bądźmy blisko sytuacji, które są złe, nie dlatego, żebyśmy to aprobowali, ale żebyśmy byli takim znakiem Boga, który naprawdę kocha każdego i który daje nadzieję nawet tym, którzy tej nadziei już nie mają. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.